Cześć, jestem Waldi, jesteście na kanale WKW Mototour. Mamy dzisiaj sobotę 12 sierpnia 2023 roku i dzisiaj jesteśmy na wyspie Krk w Chorwacji, w miejscowości Malinska i akurat dotarliśmy do naszego apartamentu. Wyjechaliśmy sobie wczoraj w nocy, w piątek o 22 praktycznie żeśmy wyjechali, przez całą noc żeśmy sobie jechali. Fajnie się jechało, bo było chłodno, mały ruch na drogach, także żeśmy to w miarę rozsądnie przeskoczyli. Jedynie tutaj w Chorwacji to już dzisiaj po południu to się troszeczkę już korki zaczęły robić na autostradach, także troszeczkę, no z półtorej godziny żeśmy stracili w korkach. No ale godzina 11 przed południem zdążyliśmy dojechać jeszcze przed tym największym upałem na naszą stację. Będziemy tutaj 3 dni, będziemy sobie zwiedzać Krka, jeździć, poplażować, zwiedzać. Także zobaczymy, co nam widoczek tu z balkonu z naszego apartamentu na morze, na Chorwację, na stały ląd. I tutaj dalej na miejscowość i tam dalszą część wyspy Krk. Także zobaczymy, jak tu będzie na tej wysepce. Mamy w planach zwiedzanie jaskini, jakieś tam chodzenie szlakami, jakieś ukryte plaże. No zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądać. Także do zobaczenia na zwiedzaniu po miasteczku, w którym jesteśmy. Zeszliśmy sobie na plażę, tutaj na nabrzeże. Czyściutka, fajna woda. Widoczki niesamowite. Taka tu piękna zatoka jest. Idziemy dalej deptakiem w tamtą stronę. No hej, mamy dzisiaj niedzielę. Rano żeśmy troszeczkę sobie poplażowali, pomoczyliśmy sobie tyłki, a teraz po południu idziemy na zwiedzanie. Właśnie docieramy do jaskini, jak biscrujka. Tak? A, zobaczymy. Docieramy do jaskini, idziemy zwiedzać sobie jaskinię. A za nami taki fajny księżycowy krajobraz.
Nie kupujemy, nie? Tu nic nie ma ciekawego, nie?
I tak, dotarliśmy do wejścia do jaskini. Jest kasa, wstęp kosztuje 6 euro od osoby. No i musimy chwileczkę poczekać, bo zwiedzanie jest z przewodnikiem. Także musimy troszeczkę poczekać na przewodnika i dopiero wejdziemy do jaskini. A jaskinia się nazywa Biscrujka. Następna atrakcja dzisiejszego dnia. Spacerek do ukrytej plaży. Między skałami się przechodzi, ale tutaj plaży raczej nie ma. Nie, plaża jest, tylko za skałami ukryta tam z tyłu. O, można po wodzie przejść, tylko że w butach jesteśmy, to nie będziemy łazić. Ale tutaj tak pięknie między skałami w zatoce usytuowana plaża. No i tak widoczek z góry ukrytej plaży w skałach. Z boku schodkami można wejść na skały. O tak. Taki widoczek stąd. No tak, kamiennymi schodkami można się wdrapać do góry. Aż tam wyżej na taras. Można widokowy sobie wejść. Dotarliśmy do miasteczka Krk. Tutaj obejrzeć stare miasto. To jest franko-polski zamek. No niestety brama zamknięta, do środka wejść nie można. Ale połazimy po starym mieście, zobaczymy, co tu jeszcze słychać ciekawego. Tutaj z boku franko-polski kościół. No hej. Mamy dzisiaj poniedziałek 14 sierpnia. Wybraliśmy się dzisiaj do miasteczka Baśki. Jesteśmy na wyspie Krk, na samym końcu, aby się pospacerować troszeczkę po górkach szlakami. Tutaj piękne Jesteśmy w zatoce na samym końcu. Tutaj idziemy sobie ścieżką wzdłuż skał i zobaczymy, jak to tam dalej pójdzie. Mamy w sumie do przejścia dzisiaj około 8 km. Na drugą stronę tam cypla. Przejdziemy sobie i wrócimy z powrotem przez punkt widokowy. Zobaczymy, jak dzisiaj nam się wycieczka uda. No i tutaj weszliśmy taką małą góreczkę. Pierwszy taki niesamowity widoczek na zatokę. I tak jak na razie szlak nas cały czas prowadzi tutaj brzegiem ściany skalnej nad wodą, z zatoką. Zobaczymy, jak pójdzie. Czerwonego szlaku skręciliśmy już na żółty. Teraz przedzieramy się już kontynentem. Tu takim fajnym wąwozem między dwoma górami. Tu takie fajne przejście po skałkach. Oj. I pszczółki latają. O, będzie troszkę wspinaczki. I zobaczymy. Tutaj się przedzieramy tutaj takim fajnym wąwozem między ścianami skalnymi. I tak różne rzeczy można spotkać po drodze. Jakieś kurde kamienne niewiasty odpoczywające. A obok zżarta koza, która pewnie zabłądziła i ją ta niewiasta zżarła. Rewelacyjna. Cały czas takim kanionem. Tylko szkoda, że w słońcu, a nie w cieniu. I kurcza, trochę grzeje. O. Ciąg dalszy kanionu, ale już zbliżamy się do szczytu.
I tak skakaliśmy po kamyczkach jak kosice górskie i dotarliśmy tutaj do takiego pięknego punktu widokowego. Już wracamy z powrotem do miasteczka. Tam widać ląd Chorwacji. Tutaj wyspa Prvić. Tam dalej następne wysepki. I tutaj już zaczyna się znowu Krk i zatoka. No i tak, 3 dni minęły. Plan wykonany. Co chcieliśmy zwiedzić, żeśmy zwiedzili. Poplażowaliśmy trochę. Odwiedziliśmy nawet plażę nudystów. Także wyspa Krk odhaczona. No dzisiaj już ostatni dzień, ostatni zachód słońca za mną. Tutaj na Krku. Jutro już zbieramy się z samego rana do domu. I czeka nas znowu 900 km, około 900 km podróży w kierunku domu. Także jutro jeszcze wycieczka przez Słowenię sobie spokojnie przelecimy. Może tam jakieś ładne widoczki, bo to w dzień jutro będziemy jechać, to jakieś ładne widoczki będą. Trochę Austrii. No i mam nadzieję, że nie będziemy stać za dużo w korkach, tylko spokojnie będzie się jechało. I na fotorelację zapraszam do odwiedzenia naszej strony facebookowej WKW Turystyka i Podróże. Tam znajduje się, będzie fotorelacja z całej naszej podróży tutaj na Krka. Także zapraszam do odwiedzin i do zobaczenia następnym razem.